Siemka, dziś witam was w kolejnym poradniku serii Minecraft. Dziś zrobimy golemy. Potrzebujemy do tego sztabek srebra i musimy zrobić bloki. Chyba 4. Tak, 4 bloki. Okej. Jedną dynkę też potrzebujemy i zobaczcie. Robimy coś takiego. Tak, tak, tak. Tak, tak. Bierzecie zwykłą dynię i dajecie dynkę i powstaje golem. On zabija wam potwory, bije. Bardzo ma dużą siłę. No tak, coś takiego jak miecz diamentowy. No, one są bardzo fajne. Okej, <clears throat> to dzięki za wyświetlenie i do zobaczenia.